Nie ryzykuj i nie przeocz tych dzisiejszych nowości o planszówkach. Jeśli lubisz karcianki, szczególnie te ze szczyptą intryg, to z pewnością chętnie sięgniesz po nowość od Lucrum Studio, szczególnie, że już za kilka dni, 17 września, na tegorocznym konwencie planszówki w Spodku gra Ryzykanci dostępna będzie w promocyjnej cenie. Jak chcecie zaryzykować, to odsyłam po więcej do moich premier. Spragnieni magii i pojedynków, jednego i drugiego możecie zasmakować na planszy gry Black Rose Wars już od jutra. Wydawnictwo Czacha Games w ten piątek w samo południe odpali dla Was premierowo sprzedaż tej planszówki z gadżetami, ale z mocno limitowaną ilością. Dla tych z Was, którzy nie załapią się na jutrzejszą premierę, mam pocieszającą wiadomość. Możecie 17 września udać się do Spodka po ten piękny kwiat, bowiem na stoisku wydawcy jeszcze kilka egzemplarzy ma być dostępne. Ta planszowa nowina będzie jednocześnie mroźna, jak i gorąca, niczym podmuch wawelskiego smoka. W końcu nowina od krakowskiej Galakty, która właśnie dzisiaj odpaliła przedsprzedaże swoich 7 planszowych nowości. Zacznijmy od mrozu, czyli wiecznej zimy, która w ramach przedsprzedaży dostępna jest z 3 dodatkami, a której premiery możecie spodziewać się jeszcze przed zimą. Za to we wrześniu swoją premierę będzie miała przygodowa scenariuszowa gra Oltri, którą dzisiaj możecie już zamawiać, jak również dodatek do gry Nidavellir oraz talizman Kingdom Hearts z postaciami z Disneya. Dodatkowo jeszcze dwa powroty, a konkretnie dwa pudła od Galakty, Katan, Miasta i Rycerze, a także trzecia edycja horroru Arkham.